Siema ludzie, z tej strony Rivlo, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Nagrywam z twarzą, nagrywam z kamery. O, jestem do tego troszeczkę tutaj nieprzyzwyczajony. Dzisiaj robimy sobie unboxing, bez zbędnego gadania. Klawiaturka SteelSeries, tak, SteelSeries Apex 3. O, tak, tutaj widzicie. Zasadniczo mam dzisiaj urodziny. Tak, możecie składać życzenia w komentarzach. Tutaj na wieczór mnie rodzice zaskoczyli, dostałem klawiaturę wymarzoną. Co prawda o SteelSeries nigdy nie myślałem, aczkolwiek jest spoko i myślę, że będzie git. Na tą klawiaturę czekałem dosyć długo, tak <laughs> ci co oglądają mój kanał mogą o tym wiedzieć. Tutaj są pluszaki. Tak, dzisiaj się stało, że nagrywam u siostry w sumie w pokoju. Tak wyszło. I postaram się coraz więcej tych daily vlogów. Urodziny mam w marcu. Jak wleci ten odcinek, to zapewne jest już głęboki kwiecień, ponieważ narobiłem trochę zaległości na YouTubie sobie. Przepraszam was, ale tak wyszło, wszystko się pojawi trochę z opóźnieniem. Mam wreszcie wymarzoną klawiaturę po paru latach. Sobie się tutaj bierzemy za odpakowywanie. Tutaj mamy naszą klawiaturkę. Tak, SteelSeries. Czy mamy coś ciekawego na opakowaniu? Most winning in esports. No i tutaj parę informacji. Zasadniczo to nie chce mi się tego czytać, więc ja tutaj postaram się nagrać wam to trochę konkretniej. O, otwieramy. I tutaj znajduje się taka mała instrukcja, Apex 3. O, tutaj rzeczy są różne właśnie opisane. I tu mamy samą klawiaturę. Po cichu cyka. Myślałem, że będzie trochę głośniejsza. Aczkolwiek nie no, będzie git. Tak ona tutaj wygląda. Tu kabel jest. Tak, tutaj mamy samą klawiaturkę. Podłączymy do kompa, to przetestujemy podświetlanie. Tutaj kabelek USB. Całkiem spoko jakości nawet. Nie jest źle, wam powiem. I czy w pudełku mamy coś jeszcze? O, jest i on. Czy to jest to, co myślę? Tak, chyba tak. Podkładka pod nadgarstki. Zaraz ją tutaj wam rozpakuję. Super. Nie będą mnie bolały. Nie będę musiał opierać na biurku. Za chwilę zobaczymy, jak to się mocuje. Bo to na pewno na zaczepy są tak magnetyczne. Tak, sztos! Patrzcie, podkładka pod nadgarstki. Super. I to jeszcze odczepiana. Ale wygodnie, ja nie mogę. Będzie git. Dobra, zasadniczo przyczaiłem trochę tutaj tej instrukcji naszej. I to wygląda tak, że trzeba pobrać ze strony sterowniki. Bo tutaj mamy kilka ciekawych rzeczy. O, zobaczcie, tutaj jest taka rolka do przewijania głośności, wyczytałem. To jest przycisk multimedialny. Tutaj mamy jeszcze klawisz SteelSeries funkcyjny. I to wszystko musimy sobie tutaj obczaić, jak to działa. Bo szczerze wam się przyznam, że się nie spodziewałem, do tego odcinka się nie przygotowałem. I po prostu wcześniej nie szczaiłem, co za rzeczy tutaj ta klawiatura ma.
Dobra widzowie, tak na szybko sobie tutaj to obczaiłem mniej więcej. I mamy tutaj parę przycisków. Tutaj zmieniamy kolor podświetlenia. One tutaj też jest pływające, bo tutaj mamy różne strefy. Tak, te sterowniki tutaj zainstalowałem. One praktycznie tutaj zainstalowały mi się same. I mamy tutaj właśnie różne strefy podświetlania, które możemy sobie zaprogramować. Mniej więcej. Ten scroll tutaj, on rzeczywiście reguluje głośność. To tam mi się reguluje głośność, więc spoko. No i jak na pierwsze wrażenie, to jest ogólnie bardzo spoko. Robi wrażenie. Bardzo ładne podświetlenie. To jest legendarna klawiatura, ją miałem prawie przez cały czas swojej kariery. Tutaj ma wyryty mój symbol, ma napis Rivlo. Tutaj ma kolejny symbol, Rivlo XD. Jest to gamingowa klawiatura z Biedronki, na której piłowałem, waliłem w klawiaturę, jeszcze nawet w tym roku. To jest legendarna klawiatura. Nie wiem, co z nią muszę zrobić, ale ona musi być jakoś uhonorowana. Nie wiem nawet, czy jej sobie na ścianie nie powieszę, czy coś, żeby ładnie nie wyglądała. Bo jest to serio spoko pamiątka, towarzyszyła mi przez prawie cały czas, wtedy gdy nagrywałem i nie tylko. I tak to tutaj, drodzy moi widzowie, wygląda. Tak to się tutaj prezentuje. Zasadniczo widzowie, powiem wam tak, to tak wygląda, że używam ją tutaj od paru dni do grania. Grałem sobie troszkę w GTA i także w inne gierki. I powiem wam, zasadniczo klawiatura bardzo dobra do grania. Tutaj mam tą podczepianą podkładkę na nadgarstki, to też jest spoko. Jeszcze jedna funkcja była, taka, o której w sumie nie wiedziałem. Zasadniczo tutaj mamy tył klawiatury i kabel wychodzi z niej w tym miejscu. I on był fabrycznie przeprowadzony środkiem. Aczkolwiek ja mam komputer z tamtej strony i żeby było bliżej, to sobie ten kabel przeprowadziłem tutaj. A jeśli ktoś ma z drugiej strony, to możemy przeprowadzić tutaj. Więc tutaj są rowki, kanaliki takie przeprowadzone i można ten kabel właśnie zgodnie ze swoimi oczekiwaniami przeprowadzić dobrą stroną. To tutaj mamy rozkładane podwyższenie. Wtedy się przydaje ten podłokietnik w sumie. O, teraz jest git. Konfigurujemy urządzenie i tutaj zgodnie z tą konfiguracją możemy sobie tutaj zrobić ściemnienie całkowite, że nic nie świeci. Możemy sobie to tutaj powiększać i zmniejszać. Możemy tutaj efekty steady. Najpierw zaznaczamy sobie strefy. Możemy tutaj zaznaczyć całość na przykład, albo na różnych strefach różne te. I efekt tutaj mamy tak zwany color shift. Możemy dać efekt steady. Tutaj różne kolory możemy dać. Dajmy sobie na przykład niebieski, ok. Niebieski steady. Mamy tutaj na całej klawiaturze niebieskie. I możemy bawić się tutaj z całą paletą kolorów tak naprawdę. Możemy dać sobie, nie wiem, jakiś różowy. O, proszę bardzo. Wszystko ładnie działa. Tak tutaj widać.
Multicolor Bread. Tutaj możemy skorzystać sobie z dedykowanych tutaj presetów gotowych. To jest takie po prostu takie oddychanie, nie? Że się przyciemnia i no tak tutaj widać. Może być różnokolorowe. I tutaj właśnie możemy te presety gotowe wykorzystać i o ile się nie mylę, możemy utworzyć swój. Możemy także całkowicie wyłączyć za pomocą tego. Steady, tak? Color Shift. Ja korzystam tutaj z Color Shifta i właśnie tutaj możemy sobie ustawić długość. Jak długo ma trwać fala. Na przykład zrobimy tak, to to wszystko nam będzie bardzo ładnie pływać. Tak, trochę tutaj szybciej, wolniej. O. O, teraz tutaj nam ładnie tęcza pływa na całej klawiaturze. Możemy też długość fali zmniejszyć. Na przykład tutaj widzicie, są tak drobne fale, że są tylko na poszczególnych przyciskach. Tak drobne fale tutaj mamy na przykład. Możemy także dać bardzo długą długość fali. O, że zmienia się szybko i długo. Może być długa fala i powoli się zmienia. To tutaj jest speed 30 sekund, to byśmy z pół minuty czekali na następny kolor. O, już się zmienia na fioletowy. No i z takich najważniejszych informacji to w sumie tutaj tyle. Za pomocą tego tutaj przycisku funkcyjnego SteelSeries możemy sobie tutaj zmniejszać jasność praktycznie do zera. Możemy tutaj też w jakiś inny sposób przełączać presety, aczkolwiek ja nie do końca wiem, jak to działa, więc nie będę gadał. Bardzo mi się podobają te kolorki i szczerze, mimo że na początku byłem sceptyczny do tej klawiatury, to po krótkim przetestowaniu zasadniczo mi się podoba. No więc w tym odcinku to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Nagrywam go tutaj na kilka razy, ponieważ właśnie nie udało mi się wszystkiego ogarnąć w jednym. Jak wy to oglądacie, to będzie prawdopodobnie wczoraj, przedwczoraj vlog z lodów ekipy. I nagrywam dla was coś dla odmiany, żeby nie było, że ciągle vlogi, bo mam jeszcze stary vlog zapasowy nagrany. To postanowiłem dograć dla was ten unboxing. No cóż, taka tutaj klawiaturka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, udostępnijcie kanał znajomym, zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w następnym. Siema!